Połączono z serwerem. Dobrze, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku gry w Spore. Albo Spore. Nie mam zielonego pojęcia, jak powinno się poprawnie wymawiać nazwę tej gry. Ale na pewno ją znacie. Jest to gra twórców Simsów. Jest również bardzo interaktywna. No i sami zobaczycie zaraz, o co chodzi. Niestety może być hałas, ponieważ u mnie jest troszeczkę ciepło i otworzyłam okno. No i słychać to, co się dzieje właśnie na ulicy. Chociaż Piotrkowska powinna być cicha, no ale nieważne. Mam nadzieję, że gra nie będzie mnie zagłuszała i równocześnie będzie ją można usłyszeć, ponieważ odgłosy tych stworków później są bardzo zabawne. Jak widzicie, jestem zalogowana na konto mojego brata, no bo to jest jego gra właściwie. Albo nie jego, tylko... No nieważne, nieważne. <laughs> Długa historia, mam dużo braci. Tak w ogóle to jestem Kluska, Kluska Katarzyna. Kliknij na gwiazdę. Dobrze. Najpierw wam pokażę tutaj Kopernik mojego brata. Jazon niestety uszkodził się ten plik, a to była gra mojego brata też. Dlatego zaczął potem tą, ale już mu się chyba odechciało. A to jest moja stara zmęczenie instytucjonalne. I jestem na fazie już kosmosu z panami bananami. <laughs> No ale trzeba zacząć od początku. Bierzemy jakąś planetę brzydką. Ta jest najbrzydsza. I od pierwszej fazy. Wiem, że nie powinno się używać kodów w zagrajmy w i tak dalej. W takim razie to będzie moja pierwsza gra, kiedy nie użyję kodu na DNA. Może być ciężko. No niestety jestem cheaterem, jestem leniem, jestem słaba. Możecie mówić, co chcecie, lecz no czasem po prostu, no ja bardzo lubię się bawić w te różne stworki, żeby je ulepszać. No i zrozumiecie, o co mi chodzi. Zacznę jako roślinożerca, chociaż postaram się zrobić tak, by... No dobra. Nie ma tu. Postaram się, by być na samym końcu. Niech będzie normalny. I jak nazwiemy swoją planetę? Kluskowo.
Wszystko żarcą. Dokończę myśl. Jednak brzydka ta planeta. Bardzo. <laughs> Czerwona woda daje mi nowe możliwości. Też już wiem, jak będę grała. Zupełnie inaczej niż zwykle. Ale FPS spadły nagle. Dobrze. Witaj w pramorzu. Twoim zadaniem jako komórki jest jeść i ewoluować. Jest to najprzyjemniejsza chyba część tej gry. No to tak, będziemy teraz takim glutkiem sobie pływać i jedli. I nie dać się zjeść przy okazji. Będziemy się starać. No to tak, zdradzę, że chcę być zła. Więc może jednak w mięsożerce pójdę później, jak zdobędę szczęki. No ale to z czasem, jak jest czerwona planeta, no to pójdziemy w zło. Rozwój. Tu mamy pasek postępu, tak. Tu będzie nasze DNA się zbierało. Co dalej wam powie? Nic tam dalej nie powie. To ja może pokażę. Generacja pierwsza, no to to jest właśnie to, jakimi jesteśmy stworkami na początku. No i tutaj we wszystko żerce najfajniej się idzie. No chyba tutaj jednak pójdę. Bo potem można jeść wszystko, no. I czy nie ma żadnego stworka, czy nie ma roślin wokół, to nie ma żadnej różnicy. I to chyba jest najprzyjemniejsze. No i dalsze fazy tutaj są. My jesteśmy w tej, w pierwszej. O rety, rety, trochę się stresuję, bo wcześniej nagrywałam Hello Kitty. <laughs> Nie powiem, o. Nie, ty jesteś też roślinożercą. Właśnie. Ja mam takie witki, <laughs> które mi pomagają sobie się przemieszczać. Mam mordkę do roślinek. Tego nie lubi. O, nawet nie ruszy. To jest mięsko, a to zielone to są roślinki. Jeszcze jedną roślinkę potrzebujemy, z tego co widzę. Dobrze. I jestem większa. To jest niedobry złotko. Niedobry złotko. Może nas zjeść.
Niedobry złotko, a ja chcę więcej roślinek. To jest... O! O, nowa część, nowy element. Zabierzemy, będziemy mieli kolce. Kolec daje mi atak i zniszczenie. Co to? Już? Już? Partner? Jeszcze tak mało zdobyło? No dobrze. To jest zew gotowy. Idziemy do naszej panienki. Albo pana. Panienki chyba są w świecie zwierząt większe. <laughs> Nie wiem. Powiedzmy, że jestem humanistką. <laughs> Fabryka komórek. Zanim wrócisz do pramorza, zobacz, jak działa tryb malowania i przemaluj swoją komórkę. No to przemalujemy na czerwony kolor, co wy na to? Nie mogę szczęki, bo jest za drogo. Aha, mogę sobie wybrać, czy chcę szczękę, czy co. Dobra, teraz chcę szczękę, bo pójdę jednak w wszystkożercę. Witki powinny zostać, oczy zmienimy i zmienimy trochę posturę. No i właśnie, to jest najfajniejsza część gry. I ja się tym, właściwie tylko tym lubię bawić, dlatego te DNA sobie dodaję, bo to jest budżet na te części. No bo można robić naprawdę fajne, fajne rzeczy. Ten banan mój był pierwszym bananem w ogóle, który się pojawił w grze Spore. Tak mi się wydaje, bo dopiero później ktoś z Ameryki wstawił na serwer swojego banana. Ale brzydkie umaszczenie miał ten banan. <laughs> I jeszcze muszę kolce. Powiększymy te kolce. Jeszcze nic nie można z tego, co widzę, wydłużać. No trudno. Pan Wąsacz to będzie. Nazwę go. Pan Wąsacz. Opis. Jeszcze nie będzie opisu. <laughs> I przemalujemy na kolor czerwony. Z paskami? Wąsacz z paskami? A może w kropeczki? Fu. <laughs> O, pan wąsacz będzie miał taki pryszczyk. Pryszczyki będzie miał. I się rodzi nowe zwierzątko. Pan wąsacz. Pan wąsacz teraz tych zielonych nie będzie mógł jeść, tylko będzie jadł mięcho. I zje tego małego glutka tutaj. Tak. Chodź, wąsaczku. Zjemy go. Uj, jest ten duży. Teraz widzicie, bałam się pana Złotka. A teraz pan Złotek będzie moim jedzeniem.
Przewal go. O! Jestem duży, nie widzisz? No. I się odnowiłam przy okazji. Musimy odblokować elementy w ogóle, czyli musimy szukać takich potworków, które mają coś, czego my nie mamy. Te szczęki i witki mamy. Znowu ten. Chyba w tym momencie nic nowego nie znajdziemy tutaj, nie wiem. Miałam nadzieję. Chcesz być jedzony? Uuu. Ty, chodź tutaj. On ma fajniejsze witki, widzicie? Chodź, chodź, chodź. <laughs> Ale zapierdziela, no właśnie przez te witki zapierdziela tak szybko. Ach. No i co, nie dostaję ich? Ups. Ups, nie przeczytałam, co to jest, ale bardzo duże coś tam. Zapierdzielamy w dół. I teraz muszę się dowiedzieć. O ty, <laughs> no widzisz, dostałeś. O, rety, rety. Trochę się boję tutaj. Zwiewaj, zwiewaj, zwiewaj. Moment, historia. No i się widzicie, naprostowało. Tu 7, tu 10. Czyli powinnam teraz znowu wrócić do rośliny. No ale dobra, jeszcze chwila. To coś, co mnie goni, mnie bardzo interesuje. A te tutaj mają też coś fajnego. Daj. Będę miała, będę go miała, będę go miała. Ach, nie, nie, nie chcę rosnąć, ja chcę go złapać. No i co? Nie mam nic? Ej, no coś nie działa. Coś mi... Aaaa! Co to jest? Zasuwacz. Ogromny zasuwacz. Taki... O, tam coś jest w tle w ogóle. Ogromnego. A ty. Walczymy? Weź ty. Też cię dziabnę, też cię dziabnę. Dobra, nie dziabnę cię tak, jakbym chciała. Potrzebuję więcej kolców. O, fuck, fuck, fuck. Jezus, Jezus. <laughs> Gdzie jesteś, moja damo? Moja piękna lady. Akurat teraz? Naprawdę? No i już faux pas pierwsze. Pan wąsacz ginie. No pięknie. Dobrze. Sprawdzę godzinę. Tak jeszcze z 15 minut może będę nagrywała. 39 po. No dobra, no to chyba jem dalej, bo jak mnie tamten zjadł tak bezproblemowo, to to mi się nie podoba. Zjedzmy go. No i widzicie, właśnie na tym polega to bycie dobrym, bycie złym. Bo zły sobie właśnie tak podjada kolegów. O Boże, znowu coś przerażającego. Z trucizną chyba. Znowu nic nowego? Ten ma to... Ten ma fajne. Jest! Pięknie. Mamy. Dopalacz będzie. Ale obrzydliwego tego stwora mam. I teraz roślinożerne wezmę sobie. Sio. Napęd odrzutowy, no widzicie. <laughs> Na głowie takie głupie coś. Kubka. <laughs> Jak dupka to wygląda. Kubka, dupka. A jakby nie miał oczu, to nie daje mi dużo DNA. Widzicie, bo ja chciałabym mieć i to, i to. Ale wtedy nie mam czym się bronić. Bez sensu. No trudno. Trzeba jeszcze. Chciałabym tak... A, nieważne. Zrobię go. Żeby on był straszny. Co zrobić, żeby to nie wyglądało głupio, <laughs> tylko strasznie. Okej, teraz się boję. <clears throat> Pan wąsacz dalej będzie panem wąsaczem. Patrzycie w te oczy? <laughs> Okej. Rodzimy się, rodzimy się. O, <laughs> Ale zapierdziela. <laughs> O, jest straszny. Uuu, coś tam dużego przesuwa. No i teraz nie mogę nikogo zjeść, ale mogę kolcami kogoś. Co ty robisz? Mi? Zostaw. O nie, one teraz chcą mnie zjeść, kiedy jestem roślinożerna. To, nie, nie. Chyba to był zły pomysł. Muszę mieć więcej DNA. Ojej, nie chciałam cię uderzyć, naprawdę. Ojej. O nie, ile ich tutaj. Gdzie jest roślina jakaś? Drugi raz. Nigdy mi się to nie zdarzyło. Może dlatego, że gram na normalnym, ale nie, zawsze grałam na normalnym. Pięknie, po prostu pięknie, Kasiu. To cudownie, Kasiu. Nażrij się, kalafiora. Zasady.